Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. To już chyba ostatni odcinek z budowy auta pod mobilny serwis klimatyzacji. Oczywiście, tak jak Wam wcześniej wspominałem, nie tylko tym się będę zajmował. Jeżeli będziecie potrzebowali pomocy związanej z rzeczami typowo diagnostyki oraz mechaniki, też postaram się pomóc. Słuchajcie, ja już mam praktycznie wszystko. Azot jest, manometry przyjechały, mam już czynnik R134, maszyna już wpadła na auto, więc pomału przygotowujemy się, odpalamy i oczywiście w tym odcinku zostańcie również do końca, bo będzie wiele fajnych informacji. Co majster nabył drogą kupna? Zobaczcie sami. Ok, jak możecie zobaczyć, tutaj już mam butlę z azotem, wkręcony reduktor. Tutaj tym jeszcze muszę się pobawić. Chyba teoretycznie już mam ustawiony reduktor na około 8 barów i to będzie wystarczające. Też musimy pamiętać, że nie możemy dać wielkiego ciśnienia, jeżeli chodzi o układ klimatyzacji, jak niektórzy gdzieś tam mówią 30 bar, bo możemy po prostu uszkodzić czujnik w tym właśnie układzie i w ogóle klima łazić nie będzie. Tutaj mamy manometry, oczywiście manometry z Alledrogo, więc zobaczymy, jak to się będzie spisywało. Tutaj mamy latarkę UV, okulary, mamy czynnik. Słuchajcie, i rzecz najważniejsza. Maszyna. Tak, widziałem w sieci, że wiele osób właśnie z tej maszyny korzysta, więc postanowiłem też w tą maszynę iść, więc zobaczymy, jak będzie to wyglądało w praktyce. Ja jeszcze, jak możecie zobaczyć, tutaj końcówki nie są zarobione, dopiero wszystko dzisiaj będziemy robić. No i ze względu na to, że u mnie w aucie jest układ pusty, będziemy sprawdzać sobie szczelność azotem, czyli będę się bawił, sprawdzał, czy wszystko. Jeżeli wyjdzie, że wszystko jest teoretycznie ok, wtedy ten układ zostanie nabity. I co? Jesteśmy na pace, bo myślę, że tutaj parę słów na temat maszyny elpro.
Warto by było powiedzieć. Słuchajcie, to jest maszyna typowo przeznaczona do obsługi aut osobowych, aut ciężarowych, maszyn rolniczych i tego typu sprzętów, więc tutaj w standardzie mamy przewody o długości 7,5 metra. Dodatkowo jest to maszyna, która, jak sama nazwa mówi, skoro mamy różne maszyny ogarniać, ma też blokadę transportową wagi. Jest to bardzo ważna rzecz ze względu na to, że jeżeli nie macie blokady wagi, a transportujecie taką maszynę, ta waga będzie zawsze rozkalibrowana, więc tak naprawdę nigdy nie będziecie wiedzieć, ile tak naprawdę do układu podaliście czynnika. Dodatkowo właśnie ta maszyna ma stopy antywibracyjne, więc zobaczcie sami, jak to wygląda. Tutaj, jak możecie zobaczyć, mamy właśnie te stopy antywibracyjne. Kółka oczywiście mamy, gdyby trzeba było zjechać, ale z tyłu też są stopy antywibracyjne. I tutaj zobaczcie, mamy blokadę wagi. Czerwona kłódka jest to waga zablokowana, czarna, czarny znaczek, taki kilogramów, waga odblokowana. Może tak Wam lepiej pokażę, będziecie widzieć, o co mi chodzi. Bo tutaj kamerą ciężko wjechać, no ale myślę, że już wszyscy mniej więcej wiedzą, co jest 5. W każdym razie, co jeszcze? Jeszcze tutaj, jak możecie zobaczyć, mamy pompę próżniową i mamy wziernik. Tutaj tego oleju powinno być w połowie, więc też w połowie mamy. Czyli teoretycznie maszyna przychodzi do nas gotowa do użytku, nie pozostaje nic innego jak przetoczyć sobie czynnik oraz założyć końcówki na węże. Dobra, to co? Najpierw zajmujemy się uzbrojeniem tutaj azotu w manometry. Wpinamy się do auta, tak żeby sobie tam z pół godziny, godzinkę postało te auto na azocie, ze względu na to, że u mnie nie działa klimatyzacja, bo silnik był wyciągany, został naprawiony, został zamontowany. Ja to auto kupiłem, więc układ klimatyzacji jest kompletnie pusty, ale szczelność zawsze warto sobie sprawdzić, więc zaczynam od składania sobie wszystkiego do azotu. Wpuszczam azot i sprawdzamy, co się dzieje. Jeżeli wszystko będzie ok. Przez ten czas, jak będzie się tam ta szczelność robiła, ja sobie odpalam maszynę, zarabiam końcówki do gniazd serwisowych w aucie. Na jednym tchu poszło i mnie zablokowało. Końcówki do tych gniazd serwisowych, które mamy w aucie. I co? Przetoczymy sobie czynnik, mniej więcej pokażę Wam, jak to wygląda, chociaż ja sam będę to robił na tej maszynie pierwszy raz, więc znając życie będę szukał, gdzie to się robi, ale spoko, zrobimy. No i co, jeżeli azot wyjdzie w porządku, no to myślę, że będziemy mogli nabić kangura, zobaczyć, czy klima w kangurze odpali. Moi drodzy, nie ma co czekać, lecimy z tematem. Zaczniemy sobie od najprostszego tematu, czyli wkręcimy sobie haczyk. Dobra, haczyk mamy, teraz przewody.
Zaczniemy sobie od żółtego. Dobra, tutaj jak widzicie, musiałem sobie tak to zrobić, bo inaczej nie da rady. Więc tutaj już sobie podpinamy przewód. Sprawdzimy zaraz sobie, czy to jest wszystko szczelne. Jeszcze jakaś żaba by mi się tu przydała. Nie wiem, czemu w sumie to na ten reduktor nie pasuje, czy powinienem mieć jeszcze jakieś przejście, ale gdyby to nie było szczelne, to podjadę sobie tam, gdzie jest hydraulika siłowa. Poproszę, aby mi to ładnie zakuli albo dorobili taką końcówkę, którą będę mógł tu bezpośrednio wkręcić. Wtedy powinno być wszystko git. Myślę, że to nie będzie żaden problem. Dobra, to mamy ogarnięte, więc puśćmy sobie jakieś tam ciśnienie. Ok. Dobra, rozplączemy sobie to. Teraz tak, tutaj jedna strona, przykręcamy sobie czerwony. Dobra. Dociśnięte. Teraz lecimy z niebieskim. Dociągniemy sobie niebieski. Dobra, powinno być ok. Teraz tutaj na koniec tych przewodów musimy sobie zawory przykręcić. Dobra, powinno być git. Żeby nie zanudzać, jak widzicie, ja tutaj mam już końcówki zarobione na przewody. Tutaj już czynnik mam podpięty. Idziemy odpalać maszynę i będziemy patrzeć, co się dzieje.
Dobra, i co? Jak widzicie, pierwsze odpalenie, pewnie będzie mi się ręka trzęsła, bo mam na gimbalu kamerę i będzie mnie no lipnie słychać, bo agregat już pracuje. Ja chcę zobaczyć, czy to właśnie z moim agregatem wszystko będzie pracowało jak należy. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć, już sobie tutaj zamontowałem i otworzyłem, odkręciłem butlę, ale zawór jest zamknięty, ale butla już jest do góry nogami. Więc zobaczcie. Teraz pierwszy raz to robię, także no coś tam oglądałem na YouTubie, bo ta maszyna tam występuje dość często, ale zobaczcie, jest wszystko dość intuicyjnie. Akcesoria, samo oczyszczanie tutaj mamy, bo warto to co jakiś czas zrobić. Pojemnik ładowania pół kilo, my sobie na dobry początek damy 2 kilo i o, można dawać więcej, ale ja sobie dam 2 kilo. Ok, otwieranie zaworów. Więc tutaj mamy zawory i te zawory sobie otwieramy. Jeden zawór, drugi zawór i od razu już odkręcę sobie zawór tutaj na butli. Ok, skoro wszystko mamy pootwierane, to akceptujemy. I jak widzicie, czynnik powinien teraz zacząć powoli się przetaczać. O, idzie coś, idzie. Agregat na razie daje radę, nic się nie dzieje, maszyna pracuje. Tutaj zobaczcie, manometry też reagują. Oczywiście tutaj mamy zegar, który informuje nas, jakie jest ciśnienie w butli, bo mamy tutaj pas grzewczy, czyli w niższych temperaturach teoretycznie też wszystko powinno pracować. Ok, to nie ma co zanudzać, niech to sobie pomału leci, bo tutaj te 2 kilo trochę zejdzie, więc widzimy się, jak wszystko się skończy. Dobra, zobaczcie, minęła chwila. Tutaj mamy już kilo 200. Jeżeli chodzi o agregat, to agregat pracuje sobie bez żadnego problemu. Dodatkowo majster już ma tutaj auto oklejone, ale w całej okazałości zobaczycie je w kolejnym odcinku, który będzie podsumowaniem, więc myślę, że pojawi on się już niedługo u mnie na kanale. Więc co, czekamy, aż wszystko się skończy. Jeżeli chodzi tutaj o azot, no to ciśnienia mi się prawdopodobnie wyrównały, tutaj trochę poniżej 10 spadło.
No i ja sobie tutaj delikatnie dobiłem, żeby mieć równo 10 i na razie to się utrzymuje, więc na razie jest spoko. Chyba będziemy próbowali ten układ sobie napełnić. Dobra, jak możecie zobaczyć, już wszystko skończyło się przetaczać, że tak powiem. Tutaj mamy info, żeby odłączyć przewody, więc ja sobie już tutaj butlę zakręciłem, tutaj zawór sobie odkręciłem i co? Aha, czekajcie, tutaj jest otwarte, mam odkręcone, czyli jest zamknięte, więc mogę odłączyć. Dobra, to mam odłączone. Tutaj teraz musimy zrobić Enter. Odłączone i teraz dość ważna sprawa. Tutaj sobie teraz również czynnik odzyskuję z węży, więc jak widzicie, nic się nie marnuje. Dobra, moi drodzy, no to co? Z tego, co ja tutaj widzę, wszystko działa. 2 kilo gazu mamy przetoczonego. Ja zaraz sobie tutaj naleję oleju. Wyszło szydło z worka, moi drodzy. Oczywiście ja już to sobie z układu azot spuściłem, od którego no nie będę ukrywał, kupiłem to auto, bo remontował sobie silnik. Mechanik oczywiście. Nie wymienił gumki uszczelniającej na dole, dlatego też uciekał mi tutaj azot. I druga sprawa, u góry też o-ring, który kosztuje pewnie 10 groszy, był zbyt drogi, aby go wymienić. No nic, ja jeszcze tutaj muszę jakoś rękę wsadzić, żeby z góry wymienić ten o-ring. No i będziemy znowu patrzeć azotem, co się będzie działo. No. Ale widzicie, no szykuję sobie auto pod serwis klimy. No i tutaj mam szkolenie, że tak powiem, praktyczne. No to co? O-ringi przy skraplaczu są wymienione. Powiem wam, że nie wiem, kto tą rurkę wcześniej rozkręcał, ale tam pełno jest takich zadziorów. Nie będę ściągał zderzaka, bo mi się nie chce. Ile tam dało radę, tyle dokręciłem, tyle zostało dociśnięte. Teoretycznie azot trzyma, mydliny nic tam się nie pienią, bo jak wiecie, najlepszy patent, żeby sprawdzić, to woda z mydłem, więc teoretycznie wygląda na to, że jest szczelne. Już tutaj z dobre pół godziny sobie 11 bar trzyma. Za chwilę spuszczam azot. No i co? Spróbujemy nabić czynnika. Zobaczymy, czy będzie to chodziło, jak długo to pochodzi. No na razie nic nie ubywa, więc myślę, że będzie jak najbardziej ok. Dobra, moi drodzy, ja już maszynerię odpaliłem, dałem nawet 15 bar. O-ringi są wymienione, więc wszystko jest w jak najlepszym porządku. Odpaliłem maszynę, w tym momencie robi się próżnia. Zobaczcie, jak to wygląda.
Także jak na razie widzicie, maszyna daje radę. Zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy i jak długo klima pochodzi. Co prawda godzinę stało na azocie, nic tam się nie stało, nic teoretycznie, jeżeli chodzi o ciśnienie po ustabilizowaniu się, nie spadało, więc bądźmy dobrej nadziei. Właśnie w tej chwili wykonywany jest test próżni. Ja ustawiłem sobie go na 5 minut, już schodzi do końca i zaraz maszyna przejdzie dalej. Test próżni tutaj nam już się kończy. Za chwilę przechodzimy dalej. No i teraz dodawany jest olej. Ja tak naprawdę nie wiem, czy ten olej tam był, czy nie był, czy była demontowana sprężarka. Ustawiłem 10 gram, mam nadzieję, że coś tam w tym układzie jeszcze jest. A 15 gram ustawiłem, więcej. No i co? I leci sobie czynnik. Co ważne, potem z węży też ten czynnik jest odzyskiwany, także praktycznie nie mamy żadnej straty. Ok. Teraz mamy info, żeby odłączyć przewody. Zawory mamy zamknięte, przechodzimy dalej. No i co? Mamy tutaj, że tryb automatyczny, napełnianie 550 gram, 15 gram oleju, test próżni 5 minut, próżnia 25 minut, odzyskanie 0 gram, pusty był obwód. Zobaczcie, wszystkie dane tutaj mamy, zatwierdzamy sobie i robimy coś, co w dzisiejszych czasach jest rzadko spotykane. Wydruk. I taki wydruk należy przekazać klientowi po to, że na przykład jeżeli za rok przyjedzie i znowu lub za jakiś czas do Was wróci, bo okaże się, że nie chciał sobie zrobić w międzyczasie testu szczelności azotem, a okazało się, że układ jest nieszczelny, wtedy dla nas to jest znak, że należy przeprowadzić pełen serwis, czyli opróżnić układ z resztek tego, co zostało, napełnić go azotem, sprawdzić, gdzie jest nieszczelność, znaleźć tą nieszczelność, usunąć ją. No i co? I tak naprawdę nabić układ i po robocie. A jeszcze sprawdźmy sobie, jak tam nasza klima, czy ożywiła się. Zobaczcie, co się dzieje.
Ok, moi drodzy, w tym odcinku to na tyle. Wszystko mamy porobione. W kolejnym odcinku zobaczycie, jak się to wszystko prezentuje w kupie, że tak powiem, oraz podliczymy sobie wszystkie koszty, które są związane z rozpoczęciem takiej działalności. Powiem, na co zwrócić uwagę, co trzeba załatwić. Generalnie poprowadzę Was za rączkę. Powiem Wam bez żadnej ściemy, ile mnie to kosztowało. Więc w tym odcinku to na tyle. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym. Cześć!
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the